Witam na moim kanale. Zanim zaczniemy, gdzie będę odpowiadał na wasze pytania, trzeba pamiętajcie, by zostawić i dzwoneczek. I uwaga widzowie, to będzie live'ik. Na razie taki pierwszy QIA z live'ikiem. No obiecałem 145 subskrypcji, dobiliśmy. Udało wam się. Jestem pod wrażeniem. Jeszcze 5 subskrypcji, pamiętajcie. Już nie muszę mówić 145 subskrypcji, to jest QIA, tylko to powiem wam widzowie, teraz będzie 150 subskrypcji, to wtedy 3 będzie 130. Nie wiem, co będzie ze 155 osobami. Teraz będzie tak, że jak będą te 5 słów dodawane, to nie będę za bardzo czasami już nic robił, a czasami będzie coś robić. Mnie nie trzeba. Także tak, subskrypcja, łapka w górę, dzwoneczek. Pamiętajcie, że 150 subskrypcji to są 3 bronie, 130. No i widzowie, mamy tak około, macie 20-30 minut, tak, na zadawanie mi pytań. Ja po prostu będę siedział w lobby. W lobby, bo no tak jakby, znaczy się jak chcecie, no nie, mogę siedzieć w lobby albo grać i odpowiadać wam na wszystkie pytania, jakie będziecie mi zadawać. Macie na to i wyłącznie, nie wiem, tak jest 20, pół godziny macie na, no dajmy tak 20 minut na zadawanie mi pytań, no chyba że będzie mniej widzów, to wtedy dam 10 minut max, albo nie, 20 tak, dobra. No to widzowie, zadawajcie mi pytania, ja jestem gotów. Możecie mi zadawać. Możemy sobie nawet takiego skinka, bo nie wiem, no takiego skinka, takim skinka trochę już dawno nie grałem, to dlatego go włożyłem. Aha, nie ma nikogo. No i, a ja myślałem, że wszyscy wejdą, jak będzie te QIA, no. A jeszcze plecak wezmę, czekajcie widzowie. O. Dobra, no i czekam. No nie ma. Nie, chyba dzisiaj nie będzie nikogo. A zawsze odpalam live'iki. Tylko że to jest QA, czyli odpowiada na wasze pytania i to miał być niestety live. To nie miał być odcinek.
Widzowie, 13 minut teraz daję. Już nie daję 20, 14, 15, tylko teraz 13 minut. Jak będzie 9, to obniżymy jeszcze. Widzowie, nie ma nic. 12 minut. Dobra, dobra.
Dobra, 12 minut live'ika i kończymy. Sorry Warrior, nie teraz. To jest Quia. Nie mogę tak teraz. Dobra, <laughs> dajemy te już 11 minut live'ika. No niestety widzowie, 11 minut mi się aż do zadawania mi pytań. Chyba dzisiaj się nie udało, ale możecie też pod komentarzem, to może już na niektóre odpowiem. Pod tym live'em komentarzem. No i uwaga widzowie, powoli kończymy. Czekajcie, sprawdzę, która godzina. Bo live już jest, to nie. Ojej, 18. To nie będziemy mieli za długo dzisiaj takiej fajnej zabawy. A, dobra. No to tak, nie wiem, 9 minut, 10 minut, coś tam i parę sekund. Nie 11 minut już. Może. No dobra, to 10 minut i 20 sekund kończymy live'ika. No niestety widzowie, zostało tylko 19 sekund maksimum. No ale niestety no. Także co? Niestety ten Kuja nie wyszedł nam. Myślałem, że wyjdzie. Dobra, niech to już poleci te 11 minut, ale i tak już się widzowie żegnamy. No więc tak. Widzimy się zaraz na live'iku kolejnym. A więc subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek. No niestety się nie było pytań. Szkoda, zero widzów. Ten live był najgorszy. Trochę. A to było oczywiście Quia. Czyli ja odpowiadam na wasze pytania. No mam nadzieję, że w następnym Quia wyjdzie trochę lepiej. Ale może pod tym właśnie live'em Quia napisać mi niektóre pytania, to odpowiem wam na niektóre pytania. Więc no. Subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek. Widzimy się zaraz na następnym live'ie, takim ostatnim już dzisiejszym. I no i co, do zobaczenia.